Witam. Dzisiaj Wam pokażę część mojej kolekcji, która skupia wokół siebie noże wojskowe czy noże bojowe. Część tych noży była pokazana wcześniej, część jeszcze nie była prezentowana. I zaczynamy. Pierwszym to jest znany pewnie każdemu początkującemu i bardziej zaawansowanemu kolekcjonerowi, przepraszam. Bagnecik do kałacha. Jeżeli się dobrze nie mylę, <laughs> jeżeli się nie mylę, <clears throat> to jest produkcja polska. Z informacji, które mi się udało zgromadzić, wywnioskowałem, że właśnie polskie bagnety były robione z brązowych okładzin. Metalowa pochewka z gumową nakładką w celu izolacji dłoni. Opisów już chyba nie będę podawał, wymiarów i tak dalej. Każdy mniej więcej wie, jak kałach wygląda, jak bagnet do kałacha wygląda. Szlif Bowie albo Bowie. Szlif ostrza, jeżeli się nie mylę, to jest rodzaj dłuta, no bo jest sfazowany z jednej strony, a z drugiej strony jest zupełnie nieruszony, także tak bym to nazwał. Nie wiem, być może są jakieś bardziej profesjonalne nazwy na ten temat, nieważne. No w każdym razie no jest to broń przede wszystkim tylko i wyłącznie, także jakikolwiek survival czy bushcraft, no to raczej nie wchodzi w rachubę w wykonaniu tego oto egzemplarza. U, coś ostrości nie łapie dzisiaj. Jest to przede wszystkim narzędzie przeznaczone do pchnięcia. Także takie zbudowane, takie skonstruowane. Są tacy, co próbują się tym bardziej bawić. No, czy im to wychodzi? No nie wiem. Trzeba by się ich zapytać. Ja próbowałem i nie byłem specjalnie zadowolony. Także wersja polska. Tutaj, jeżeli się nie mylę, wersja niemiecka ze wschodnich Niemiec. Tak jak mówiłem wcześniej, z moich informacji wynika to, że jeżeli jest rękojeść mniej więcej robiona z czarnych okładzin, z czarnego ebonitu, czy co to tam jest, i z piłeczką na grzbiecie, jest to prawdopodobnie egzemplarz niemiecki. Pochewka tak samo różni się, jest to rodzaj jakiegoś tworzywa. Także nie ma tutaj elementów metalowych, poza oczywiście przecinakiem do drutu, które tutaj jest oczywiście zrobione z metalu. Cała reszta jest to rodzaj plastiku. No i wkład oczywiście wewnątrz do trzymania bagnetu na miejscu, żeby nam nie latał po całej pochewce. <clears throat> Z tym bagnetem troszeczkę się pobawiłem.
Zaparłem się, wziąłem pilnik i próbowałem coś z nim zrobić, także no doszedłem do jakichś tam nie najgorszych, że tak powiem, wniosków. I jak widać na załączonym obrazku, nawet nie najgorzej nam ten papierek tutaj przecina. No nie jest to idealne rozwiązanie, jak powiedziałem, idealny nóż do zabawy z drzewem. Coś nie łapie znowu ostrości. No można nastrugać patyków na ognisko, próbowanie łupania tym nożem większych kawałków drzewa, no może się skończyć nam rozkładem tego noża na części pierwsze. Krojenie wędlin, serów, otwieranie puszek, konserw, jeżeli nie mamy porządnego otwieracza, no jak najbardziej, także no i oczywiście, no znam oczywiście, to się mówi, kampanię czy trend w mediach na temat noża, że nóż to narzędzie. Zgadzam się, absolutnie jestem za, nie jestem fanem nożowników, którzy chodzą i ludzi uszkadzają na ulicach, ale <clears throat> ten egzemplarz jest wyjątkowy. No to jest broń, także dla kolekcjonerów i dla użytkowników jest to jasna sprawa, także ten nóż no, raczej w terenie no, gorzej się sprawuje jak inne egzemplarze wcześniej omawiane. Tutaj krótka wzmianka, tu mamy Glocka. Ostatnio się spotkałem w necie, na kilku filmach ludzie narzekali, że te noże są kiepsko zrobione, taniocha, syf i szmelc. No, <laughs> jeżeli płacimy 160 zł, to nie mamy się spodziewać, nie możemy się spodziewać jakości firmy Ontario, czy Fallkniven, czy czego innego za 200 zł, 300 i wyżej. Co do ostrości, krótki pokaz. Tu się udarło, ale tu już nie, i tu już nie, i tu już nie. Także nożyk ostry, bez problemu. Przetnie co potrzeba przeciąć. Rozłupie podejrzewam też nie jeden kawałek drzewa. No, grubość to jest jakieś 5 mm plus minus. Lekko się zwęża przy czubku, przy koło sztycha, czy sztychu. Dobry, pewny chwyt. Nie jest czarny, jak niektórzy mówią, że czarny jest bardzo cool. Także ja mam tu gdzieś generalnie, czy on jest czarny, niebieski, czy różowy, grunt, żeby działał jak trzeba po prostu i tyle. No wiadomo, jest to nóż bojowy, także jego przeznaczeniem jest po prostu dźgać przeciwnika. Także jeżeli chcemy go używać w terenie, no musimy się z tym liczyć, że na pewno nie będzie tak wygodny jak wiele, wiele innych noży. Ale za cenę i proporcja ceny do jakości jest po prostu nie do pobicia i tyle. I wydaje mi się, że nie wiem, czy zuchowie mogą nosić noże, czy nie, ale harcerz wydaje mi się, że ten nożyk by mu zupełnie spokojnie odpowiadał.
Kolejny egzemplarz. Albo Camillus, albo Ontario, nie jestem pewien. Nóż pilota, stal 1095. Już mówiłem wcześniej o tym nożu, opisywałem go. Okładziny z pierścieni skórzanych. Dobrze zbudowana, mocna głowica. Porządny jelec. Jeszcze nie wyużywany. Czeka na drugi egzemplarz, także ten pójdzie na półeczkę, a drugi jak przybędzie, to pójdzie w teren. Krawędź tnąca bardzo dobra. Nie lubię pokazywać tutaj cięcia, no ale żeby udowodnić tym ludziom, że noże wojskowe tak samo nadają się bardzo dobrze do cięcia papieru, jak i oczywiście czego innego. No ten sobie radzi idealnie. Także dobry kawał kosy, bardzo go lubię, bardzo dobrze leży w dłoni i na pewno jak przyjdzie drugi egzemplarz, będzie używany. <clears throat> Kolejne dwa typki to jest firma z Sheffield, angielskie noże. Ten ciemniejszy, okładziny z plastiku, jaśniejszy, okładziny z drewna. Na tyle mi się ten nóż spodobał, że stwierdziłem, że kupię dwa egzemplarze. Jeden pójdzie sobie na odpoczynek, na półeczkę, a drugi będzie brany w teren. Tu już wcześniej pokazywałem ten nożyk. Prawdopodobnie 99 rok. Pan Adams go wykonał. Co znaczą numery na górze, nie ma pojęcia. Jest to rodzaj kodu czy określenia tego noża jako nóż, który jest przydatny oczywiście w służbie wojsk brytyjskich. Ten nożyk na głowni nie ma żadnych znaczników, natomiast ma na rękojeści. Także to jest taka tego typu różnica. Bardzo dobrze wykonana głownia, silna, mocna, potężna. Bardzo ciężko mi było go przeprofilować, ale udało się. Nie jest to super robota, ale radzi sobie nie najgorzej. Tnie papier, tnie wędliny, sery, jak mówiłem, bardzo dobrze rąbie, bardzo dobrze rozłupuje. Także spokojnie, dobra alternatywa dla jakiegoś mniejszego toporka czy siekiery, jeżeli ktoś preferuje oczywiście tego typu rzeczy, tego typu głownie. Pochwa skórzana w obu przypadkach, bardzo dobrze znitowana. Niestety klipsy tutaj obejmujące rękojeść są bardzo luźne, także muszę dać tutaj do jakiegoś punktu, żeby mi ktoś to <coughs> przerobił troszeczkę. A kolejnymi dwoma egzemplarzami są to sztylety albo bagnety. Jeden jest sztylet, drugi jest bagnet. Sztylety szwajcarskie.
To jest sztylet do, zaraz wam powiem, do karabinka Zik wzór 57. To się posłużyłem książką do tego, bo mam tutaj fajną taką książeczkę, która opisuje wiele tych egzemplarzy. Głownia bardzo długa, no to jest bagnet, także jego przeznaczeniem jest po raz kolejny walka. Głownia to jest jakieś, jeżeli się nie mylę, jakieś 30 parę centymetrów. Głownia nie jest naostrzona, także nie próbujcie ich ostrzyć, bo po prostu no, zmarnujecie kawał dobrej roboty. To nóż jest, czy ta głownia jest przeznaczona do pchnięcia, także wszelkie ostrzenie, czy ostrzenie patyków w tym oczywiście nam nie wyjdzie, no ponieważ nóż nie jest nieostrzony. Ostrzenie głowni i próbowanie przeróbki tego ostrza niestety nam wyjdzie, nie wyjdzie nam na zdrowie i zmarnujemy tylko i porysujemy, nie ma sensu. Nie pamiętam, z czego są okładziny, to możecie sobie poszukać na necie. W każdym razie bardzo dobrze i bardzo pewnie leży w dłoni. No jest to kawał dobrej roboty. No Szwajcarzy słyną ze swojej dokładności, no i ona się tutaj objawia w 100%. Numer seryjny. Rodzaj takiego stempla. Bardzo dobrze siedzi w pochewce. Nie ma tu żadnego klipsu zewnętrznego. Po prostu są okładziny wewnątrz, które trzymają i mocują nam ten bagnet idealnie. Tutaj mamy okładziny ze skóry, który rodzaj takiego wsadu, który nam mocuje całą konstrukcję do paska. Kolejnym elementem, kolejnym przykładem szwajcarskiej roboty jest tutaj sztylet czy kordzik oficerski. Dostałem go od znajomego, który odsłużył czy przeszedł szkolenia w armii szwajcarskiej. Dostał dwa takie sztylety, także jeden sprezentował mi, jestem mu za to bardzo wdzięczny. Nie będę pokazywał, czy mówił jego imienia i nazwiska. Jego imię i nazwisko jest wytłoczone tutaj na pochewce, także nie będę zdradzał jego danych osobowych. A co do samej głowni, tak to ono wygląda. Jest nieco krótszy od bagnetu, jakieś 20 parę, 28, 25 cm. Duży, potężny jelec, także dobrze chroni dłoń. Głowica także dosyć fajnie zrobiona, ciekawie, mocno nałożona na rękojeść, solidnie z chromowanej i niklowanej stali. Wersja full tang.
Bardzo dobrze zrobione śruby albo nity, to są śruby. Sznurek oczywiście do pokazania dystynkcji, że to jest sztylecik oficerski. No, ciekawa, fajna, piękna robota. Nie jest, oczywiście czubek jest ostry, można sobie krzywdę zrobić. Natomiast głownia nie jest ostrzona, także, ale wydaje mi się, że troszeczkę zabawy z osełką i można byłoby go doprowadzić do naprawdę dobrej, dobrej ostrości. No oczywiście nie ma sensu, nie będę niszczył sobie dobrej głowni, jest kawał dobrego noża. Wspaniała robota i żal byłoby niszczyć. Także jak komuś w ręce wpadną takie rzeczy, to niech się nie dzieli nimi na YouTubie, to będzie to symulowało innych ludzi do podobnych zainteresowań i podobnego zbieractwa. Numer seryjny. Tutaj mamy jeszcze coś, mamy tak. Niestety nie znam szwajcarskiego ani niemieckiego. Nie wiem dokładnie, co tutaj te napisy znaczą. Jeżeli są tacy, co potrafią to przetłumaczyć, mogą się pobawić. <clears throat> To byłoby na tyle z noży. Natomiast chciałbym jeszcze zaprezentować i pokazać część książek, czy czasopism, właściwie książek samych, z których można korzystać, jeżeli ktoś się zajmuje zbieractwem, kolekcjonerstwem noży. Pierwszą książeczką to była Encyklopedia Noży. Udało mi się ją dosyć dobrze, pokazyjnie dostać. Znajdziemy tutaj podstawowe informacje na temat stali, budowy głowni, budowy rękojeści, budowy blokad w nożach składanych. No i tyle. Spis alfabetyczny. Także jeżeli zaczniemy sobie szukać noży, które nas interesują, które nas ciekawią, no to na pewno łatwo je znajdziemy. Są tak samo są tutaj zamieszczone custom knives, także jeżeli szukamy kilku autorów, kilku producentów noży na zamówienie, też znajdziemy. Nie ma tutaj polskich produkcji. Podejrzewam, że książka została napisana przez autora pochodzenia albo niemieckiego, albo no przynajmniej z zachodniej Europy, bo bardzo dużo jest produkcji tutaj hiszpańskich i niemieckich właśnie, także widzę tutaj stronniczość, ale nie szkodzi, no można się spokojnie w tą książeczkę zaopatrzyć. Encyklopedia noży, Anton Hartnik. Widziałem produkcję czy wydanie tego w wersji A4, także można się zaopatrzyć w wersję większą. Kolejnym wydaniem, czy kolejną pozycją jest Tadeusz Królikiewicz, Panorama Techniki Wojskowej.
Także bardzo, bardzo, bardzo dużo szczegółów na temat noży bojowych. Noży bojowych, noży wojskowych. Rozmiary, wagi, rodzaj stali, przekrój przez wszystkie kraje niemalże. Początki noża bojowego aż do czasów współczesnych. Także bardzo fajna pozycja, polecam. Kolejną, przepraszam, nożyku już nie ma. Kolejną książką jest Leksykon broni białej i miotającej Włodzimierza Kwaśniewicza. To jest też bardzo ciekawa pozycja. Możemy znaleźć tutaj opisy oczywiście wszelakiej broni białej, kilka kusz, bombard i innych <laughs> broni miotającej także znajdziemy. Super fajnie, przekrojowo pokazana książeczka i super pozycja, także polecam każdemu. Bardzo fajna. Szczególnie jest już bardzo rozwinięta kwestia szabli polskiej, jeżeli ktoś się interesuje. <clears throat> A propos szabli polskiej, myślę, że Wojciech Zabłocki jest Wam bardzo, powinien być Wam dosyć dobrze znany. Pan ten, jeżeli dobrze pamiętam, robił układy walk do Potopu i być może do pana Wołodyjowskiego też nie pamiętam, ale wiem, że pamiętam dobrze jego nazwisko z Potopów wśród ludzi biorących udział w tworzeniu tego filmu. Wydał swoją książkę Szable Świata, także jak ktoś się interesuje bronią białą, a szczególnie szablą, może spokojnie się z tą książeczkę zaopatrzyć. Znajdzie tutaj przekrój przez większość szabel na całym świecie, a także kilka podstawowych układów i walk tąże bronią. Ciekawa sprawa, godne polecenia. Kolejną książeczką jest książeczka pana Herberta Schmidta, Walka mieczem. Od jakiegoś czasu mam okazję ćwiczyć szermierkę szablą olimpijską. Przymierzam się do szermierki szablą polską bądź angielską. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Natomiast to jest pozycja, do której warto tak samo zajrzeć i się zainteresować. Być może też się połakomię na spróbowanie walk tąże bronią, ale na razie nie ma czasu na wszystko, a także <laughs> pieniędzy. Tutaj znajdziemy podstawowe układy, pozycje, style, techniki. Bardzo ciekawa, bardzo fajna sprawa. Godne polecenia. Udało mi się to zdobyć przez przypadek zupełnie, będąc na dworcu w Warszawie. Przechodziłem już na pociąg do Poznania i po prostu wstąpiłem, wziąłem, kupiłem. No i jest. Fajna sprawa. Polecam każdemu. Dobra, to byłoby na tyle. Następnym razem Wam pokażę parę książek jeszcze, których być może nie należy kupować i parę ostatnich zbiorów nietypowych. Dobra, na razie, cześć.